Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z Ashen, jest ze mną Demonidias, a przed nami ciężka wyprawa.
Bardzo, tak się zapowiada, a w zasadzie może nawet i trzy wyprawy, bo wszystko to sprowadza się do zadań na dość takim ograniczonym i zbliżonym obszarze, mianowicie tutaj w obrębie tego kanionu, do którego niestety najpierw musimy przejść i w sumie może przebiegniemy sobie przez to wszystko, żeby...
Tak, myślę, że przebiegniemy.
No
Na razie nie trać staminy. Dopiero jak... Poczekaj, bo tutaj zaraz będzie przeciwnik jeden. O fuck, to wybucha.
właśnie.
Nie, nie dostałem obrażeń.
Teraz.
O, teraz dostałem.
Widziałem, a cię odrzuciło, tak, nie?
Tak, teraz dostałem. Uważaj, dostałeś.
Nie. Bez obrażeń.
No właśnie widzę. O fuck.
Tutaj na dół, tak? Teraz?
Tak. To ja jestem w sumie na górze.
I lecimy dalej. No chodź na dół. Oj!
No, schodzę.
Ej. To jest dziwne, to mnie odrzuca, ale nie nabija obrażeń. O, teraz tak.
To teraz, to zależy chyba, jak blisko tego jesteś. Dobra, biegnę za tobą. Dobrze, że mamy tyle staminy.
No.
Wow, umijamy go też? Dobra.
Ta, wszystko. Walczyliśmy już z nimi tutaj. Znaczy, w tym miejscu akurat nie.
No w tym nie, ale biegniemy, biegniemy.
Ale ciężko się zatrzymać. Jest kapliczka tutaj, słuchaj.
Najgorzej, jak ja biegnę za tobą, oni rzucają w ciebie, a to wybucha po sekundzie i ja...
Patrz. No, a ty obrywasz, nie?
Tak.
Najgorzej. O nie.
Dobra, mamy ją.
Odrzuciłem cię, bo teraz...
Ja też usiadłem.
Dobra.
Dobra, ale to nie, tutaj to nie jest safe zone, więc tutaj nas nie odrzuca.
Nie no, odrzuca, bo zniknąłeś.
Okej, u mnie siedzisz jeszcze tam, więc możliwe, że... Dobra, ja stoję tutaj zaraz przy górce.
Nie no.
Znaczy, o, jesteś.
No ja wstałem.
To ty? Podskocz.
Teraz?
Nie, to jest NPC.
No to NPC, bo przy tym się nie przywołamy.
Dobra, ja tak schodzę górką w dół.
Chodź na tą główną ścieżkę po prostu.
No tak idę, to w dół ona idzie.
No.
Okej, stój, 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 stój.
O, jesteśmy.
Podskocz. Dobra, to jesteś ty. Tylko strasznie mi zaczęło lagować ta lokacja, ona się doczytuje chyba, nie?
To ja... No, bo się to czytuje na pewno.
O, czekaj, czekaj.
Tak, bo to jest...
Ja bym wolał iść górą, mimo wszystko.
Można górą.
Zobaczmy. Tak, bo będziemy widzieć... O! I oczywiste znajdźki można podnosić.
No pewnie, tutaj są jakieś.
Koria.
Wiesz, to nie chodzi, żeby tam je też pomijać, nie?
Tak, tak. O, dobra.
Bo tam jednak są te przedmioty do ulepszeń.
Poza tym też w tych znajdźkach często są przedmioty do questów. Takie, że trzeba coś oddać NPC-kowi. Które nie są zaznaczone.
Tak, no i w sumie jak nie mamy wyekwipowanego któregoś z zadań, no to można pominąć jakiś
No?
myślący mech. To jest do ulepszeń broni na przykład.
Tak, to mi już brakuje tego.
A ja już potrzebuję czegoś innego.
Ja potrzebowałem 4 teraz do tego lepszenia. Przeciwnicy.
Nie wiem.
Ale mi padają teraz aż miło.
Odskoczyłem i oberwałeś. Hmm? A, o!
Ej, nie mam swojego nakrycia na głowie, o co chodzi?
Padłbym prawie.
Aha, to jest przepaść?
Tak. Wodospad.
O nie.
Ten most tu mnie ciekawi. Jest w innym miejscu, ale
Nic.
zawalony. Ale <laughs> jakby za tym nie było nic.
Nie, jakbym nie wyhamował.
O, to znajdźka. Kolejnym. Wow, muszę uważać z tym B, z wychodzeniem z menu.
Mech.
Przy krawędziach.
No, tak już raz zginąłeś, pamiętam, nie?
Tak.
Nawet.
Jest ze dwa razy nawet już.
Co mogliśmy tutaj zrzucić włócznią? Nie, tu się nie da wejść na to. Od czego zależy ten wzrost jakby tych rogów?
To z czasem.
Bo nie od zdobytej skorii.
Czasem.
Aha, tylko czasowo, dobra.
Tak.
A kiedy się to traci? Bo...
Chyba przy przysiadzie, przy ognichu.
O nie, uważaj.
Po tej wodzie możemy chodzić?
Co?
Dobra, pytałem, czy po tej wodzie możemy chodzić, ale mam już odpowiedź.
A. <laughs> No tak, bo ten gość od razu szarżował, nie? Po niej.
O, średnie zapasy skorii.
O!
Padły mi z niego.
Gdzie? Aha, z niego.
Padły mi z niego.
Kurde, zazdro.
O, biegną, biegną. Rosno. Odsunąłeś mi go. Uważaj, uważaj, uważaj.
<laughs> Sorry.
Biegnie dwóch. Jeden skacze z góry.
Widzę, biegnie dwóch. Kolejny mech tu jest, jakby co, ten myślący.
Hmm? A?
Na ile hitów ich masz?
Nie wiem, muszę sprawdzić. A z 5?
No, u mnie są na 4 i prawie na 3 po ulepszeniu już tej samej broni, nie? Bo w sumie teraz, moi drodzy, korzystamy z tej samej broni jednoręcznej, tylko chyba...
Nie, ja korzystam z innej.
Nie no, myślałem, że masz ten... Aha, czyli domyślnie jeszcze sobie nie ustawiłeś tego lamentu wygnania.
Nie, bo jeszcze mój wbijacz proroka jest lepszy. Mój wbijacz proroka ma obrażenia, już ci mówię ile.
Okej, dobra.
Ja biję 144. Ty ile masz?
Zaraz ci powiem.
Gdzie ty pobiegłeś?
No, na górę. Mówiliśmy, że górą idziemy.
Na górę po schodach, czy na górę?
A mój ma 143
I jeden obrażeń mniej. Na ile masz? Plus ile?
plus 2.
Widzisz, ja mam na plus 3, dlatego właśnie zacząłem ulepszać ten sam co ty. Uważaj, bo... Czekaj, czekaj, bo mnie tu zaatakowali.
Oj.
Jeden za tobą pobiegł.
Chodź. Tutaj, nie? Na górę.
Tylko grzyb dostałem.
Czy dołem idziemy?
No nie wiem, z dołu do mnie wybiegli.
Ej, ja nie ustawiłem sobie questa chyba. Bo to od Ailey mieliśmy zrobić zadanie, no właśnie.
Tak, łobuz quest. To on jest tutaj. On jest tutaj gdzieś, ale nie wiem, czy na górze, czy na dole, ale w lewo. O, uważaj.
O, o. No, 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 bo to już było niebezpieczne. Nie trafiłeś?
Uważaj, ja przeskoczyłem to. Ale dobra, tutaj też jest.
Ja już to miałem, już to mam.
Jeden mi tam zleciał na dół, jest na hita. Puklerz Inkwizycji. O! Tarcza tu jest.
Nie spodziewałeś się inkwizycji.
Masz tą tarczę?
Nie starczy, nie korzystam.
Nawet teraz jak masz jednoręczną broń?
No. Jestem tak przyzwyczajony do tych do rolowania, że nie korzystam. W ogóle.
Sekiro.
No.
A w sumie parowanie byłoby bardziej. Dobra, ja sobie sprawdzę tę tarczę. Uuu.
No, ale to też nie tarcza, nie?
Misternie zdobiona tarcza, która należała niegdyś do lotaryńskiego inkwizytora.
Ej, pomożesz? Bo jestem tutaj w questie. I walczę z bossem.
No już idę. O, to mów, krzycz. Ale jak tam dojść do ciebie? Czekaj. Ja idę po jakichś drabinach na górę.
Jest trzech typiarzy. Po prostu pójdę do ciebie.
Mhm. Ja nie wiem, jak tam wbiec do ciebie, wiesz?
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Na dole. Dobra, tu nie mam. Tu były drabiny, ale ślepa uliczka. Wiesz co? Zbiegam tam w dół. Zbiegnij tam w dół, ja biegnę wodą.
Idź na samą górę.
No, ale muszę biec po drodze. Znowu.
Tymi po prostu platformami, które były po lewej stronie. O, tutaj. Tu skaczę.
Czekaj, muszę wbiec. Tak. Myślący mech było trochę skorii, uważaj.
Dobra. Tu jest jeszcze droga jedna. Widziałeś, jak wskoczyłem?
Tak.
Do tego typa, który do nas rzucał. I tu jest piórko.
Jestem dokładnie metr za tobą.
Świetnie. A, bo ja nie wiem, nie patrzyłem. No i tutaj jest koleś.
Wytrzymałem.
I tu jest boss. Gościu.
Okej. Okay. Weźmy. A brałeś to już?
Mhm.
Dobra, idę tam. Daj mi sekundkę. O, nie mogę wskoczyć. Co jest? Biec po drodze.
Przeciwnik się zbugował.
Dobra.
Dobra, pomogłem mu, zabiłem go.
<clears throat> Wspaniała myśl.
Tak się upewnię, czy ja to podniosłem, ale tak, to już wszystko.
O, patrz, patrz. Widziałeś? Zablokowaliśmy. Zszedł do nas po drabinie.
Nie, bo się cofnąłem.
Ja wchodziłem do góry, on schodził.
Aha.
On schodził, nie?
Przynęta.
Przynętne. To jest wszystko z zadania, tak?
Tak. Trzeba będzie zaznaczyć kolejne. Tutaj jest, brałeś?
Nie, jeszcze nie. Znowu mech. No kurczę, pełno, nie?
Ale to dobrze, bo ja już nie miałem teraz na ulepszenie tej broni swojej.
Tylko dalej już nie będziesz go potrzebował nawet.
Znaczy dalej jest jakieś inne coś. Nie wiem, czy nie ten korzeń myślący.
No, no. Tak, dokładnie.
Dobra.
Korzenie te w jaskiniach bardziej, nie?
Zaznaczmy kolejne zadanie.
Ej, tu jest jeszcze skarb i przeciwnik potężny. Za tobą w jaskini.
Okej, już. Jest jakaś jaskinia? Aha, dobra.
Dobra, zabiję już go.
Pomogę ci. A, nie udało się.
Ty, nie trafiłeś go <laughs> ani razu, najgorzej.
To skręca włócznia.
Dobra, to tak, kolejne zadanko mówisz, no to tak, nie Eilam, bo to też jest do oddania. Więc tak było.
Silaren, tak. Szczotka cieni.
A, no tak.
Szczątka cieni.
A później? Flokir.
Później tak.
Dobra.
Tam? Co?
Co?
Patrz, co tam jest.
Co jest?
Wróćmy tam.
Ale co to jest?
Nie wiem, chcę zobaczyć właśnie. Wow.
Trochę creepy.
Trochę ta. Kult tutaj jest chyba, nie?
Mhm.
To jest moja nowa tarcza, tak by the way. Ej, ona nic nie wygląda inaczej od tej starej. Ale świeci się w ekwipunku.
No, to jest właśnie ten problem.
Ja już jestem zadowolony.
<laughs>
Jestem pod tym względem bardzo wizualny.
Nie.
Gram sobie ostatnio w tego Wolcena.
No.
Jak jest i po prostu uwielbiam ten system dropu tam. Bo ci wyleci jakiś epicki przed...
A na czym on polega? O nie!
Okej, wiesz co? Ja chyba pójdę, aż oni się zresetują.
To jak Blighttown wygląda. Takie typowe.
Troszeczkę tak. Czekam, aż odejdą.
Odeszli. Tak, już są na swoich pozycjach.
Zginąłeś od jednego ciosa. Tam on ma takie obrażenia.
Słucham?
On miał takie obrażenia wielkie. Uważaj!
O! O nie! Na strzała byłem już.
Uważaj! Nie?
Dobra. Potężni przeciwnicy. Wydaje mi się, że na nich akurat byłaby chyba dobra ta broń. Dwuręczna jakaś.
Jaka ta? A, no, co? Nie wiem. Ej, tu jest skarb jeszcze, nie wiem, czy go podniosłeś w sumie?
Już to nie wiem, na razie na górze są też dwa. Zaraz zejdę na dół.
O nie! Się ślizgam, jak to zdobyć?
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
No zobacz, tutaj jest. Tu. Tu, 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 tu jest taki dach. Tam jest skarb na nim. I nie wejdziesz tam, bo się ześlizgniesz.
Byłem prawie. Czekaj, fuck, wpadłem teraz. Gdzie ja wpadłem? Oh fuck.
<laughs> Gdzie jesteś?
No i co ja mam z tym zrobić?
Gdzie jesteś? O nie, widzę cię!
Ej, ale tam jest przede mną jest jakaś tratwa, widzisz?
Gość.
Na dole też.
Nie wiem, nie widzę tego.
Ja przez dziurę w dachu spadłem. Jak ja tu wpadłem w ogóle? Tekstura jakaś mnie zabiła. Ej, włócznie rzucę. Okej. Oświecisz mi?
No.
Ja jeszcze mogę?
Pomogłem jakoś?
Tak. Wiem, ile mogę iść jeszcze? Chyba mogę. Cholerka, nie chcę używać, wiesz. A tam u góry dorzucę? Dobra, mam 5 włóczni. Rzucam bardzo daleko.
Myślisz, że tam <laughs> są jakieś szanse? No bo w sumie jakbyś tutaj spadł teraz, to jest przypał, nie? Bo nie odzyskasz tej skorii.
Wow. Czekaj, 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 dobra.
Tutaj.
Okej.
Co stało?
Wpadłem na dół.
O nie.
Nie wiem, czy tu powinien być. Nie, jestem na kładkę, zauważyłem pod sobą.
Aha, okej.
Ale wciąż nie wiem, co to mi daje. Dobra, widzę kolejną. Nie wiem, czy ty widzisz, gdzie ja jestem? Patrz teraz.
Nie. Nie mam zupełnie pojęcia, gdzie ty jesteś.
<laughs>
Wskaźnik mówi mi, że gdzieś chyba niżej jesteś. Znaczy on tylko kierunek mi.
No spójrz na dół. Podejdź tak jak... Podejdź do tej kapliczki, gdzie był ten taki dziwadło.
No jestem.
I wyjdź przed ten budynek, na tę kładkę. O, stój, stój, stój. Cofnij się. Widziałem cię. Bądź między tymi budynkami. Spójrz tutaj w dół. Nie w tą stronę. O, widzisz mnie?
Nie.
Na dole. Skaczę.
Nie widzę.
Naprawdę mnie nie widzisz?
No.
Zobaczysz mnie na odcinku, nie wiem cię, nie widzę.
Dobra. Próbuję, mam nadzieję, że
Ej, widzę jakiegoś skorpiona na dole tylko.
Skorpion jest na dole?
No, na kładce.
To ja jestem, gościu.
To nie jesteś ty.
<laughs> Dobra, ej.
Chodź tutaj.
Jak?
Nie wiem, gościu, no.
Użyję...
Pakowałeś się tam, ja nie wiem, czemu ty tam zaskoczyłeś tak swoją drogą, nie?
Nie, ja ześlizgnąłem się z drugą stronę i spadłem. Ej, znaczy wleciałem przez teksturę.
Ale gościu, czemu ty tam zaskoczyłeś w ogóle?
Przez teksturę wpadłem. Szukam, gdzie mogę rzucić włócznią i nie mam czegoś takiego, ale w ogóle to jest jakby zrobione, jakby się udało coś zrobić. Dobra, użyję chyba początek. <laughs> Masakra, czemu? Po prostu przeleciałem przez teksturę w podłodze.
I co mam teraz zrobić? Cofnąć się na początek, czy poczekaj przy tym obiekcie kultu?
Czekać na mnie. Znaczy ja pobiegnę z kapliczki. Ja pobiegnę z kapliczki.
Bo ja nie wiem, czy tam dasz radę.
<clears throat> Ja nie dam rady. Potrzymaj piwo.
Ej, gościu.
No.
Poczekaj na mnie przy kapliczce.
Dobra.
<laughs> Poczekaj na mnie przy kapliczce.
Co zrobiłeś?
<laughs> Nieważne. Nieważne. Nieważne, że wcale nie było tak, że chciałem zrobić skarb na kładce i skacząc nie zahaczyłem o jakiś patyk, przez co spadłem w przepaść. Nie. Wcale nie.
Ja przynajmniej mam swoje dusze.
Nie, nie, gościu.
Oh, a to ty mi powiedziałeś, że... Bo, ale wiesz, że na tym domku ja się nie ślizgałem bez niego. Tylko że w pewnym momencie jakby nie było dachu. I podłogi pode mną, a dachu...
<laughs> Nieważne. Nie wiem, co się stało. Ej, gościu. Gdzie jesteś? Bo ja się nie widzę.
No ja używałem szczątek, więc wiesz. Sekunda.
No.
To idę dopiero z... Używając szczątek.
Ale ja zginąłem, ja myślałem, że ty przy kapliczce zaczekasz na mnie.
Ale ja dopiero się... Używając tych, przecież nie lecisz do kapliczki.
A gdzie?
No do tego.
No.
Do głównej, do bazy.
Co?
No, używając korzenia, tak. Dlatego muszę się teraz teleportować do tej kapliczki.
A nie do ostatniej kapliczki?
Nie, nie, nie. Korzeń nie. Korzeń działa tylko do bazy.
Ale bullshit.
Jak już jestem, to sobie wydam te 36 tysięcy dusz. Teraz będę u ciebie.
Dobrze, że tak podkreślasz, ile ich zdobyłeś.
Nie, bo akurat tyle kosztuje podniesienie broni. To sobie właśnie zrobię.
A ja sobie przebiegam właśnie, wiesz?
Dobra. Co?
No.
Farm.
O, znalazłem korzeń. Nie no, nie będę farmić, bo mam tam skorię do stracenia i...
Okej. Dobra, ja będę tam za minutę.
Trochę wiesz, szkoda, żebym w trakcie walki zginął, nie?
No tak. Ja za minutę będę. Wciąż ta moja jeszcze jest lepsza broń. Dobra, lecę do ciebie.
Ale ulepszyłeś już.
Tak. I o jedno jest moja lepsza, o jeden damage.
Jak to jest możliwe?
Idę do Krosno. No bo musi być na plus 3 dopiero będzie.
Ja jestem przy tym posążku dziwnym. Aha, bo ty miałeś na +1 wcześniej dopiero.
Mhm. Tak. Więc moja jest na plus 3, a to jest na plus 2.
Łe, to wiesz. Dobra, gościu, jestem przy tym posążku, czekam na ciebie.
Okej, ja mam czarny ekran. Teleportuję się.
<laughs> To super optymistycznie.
W sensie nie, ładowanie, loading screen.
Aha, w tym sensie.
Ale jeden quest już jest zrobiony. Słyszę muzyczkę, więc już jest okej.
Słuchaj, ja właśnie wyjaśniam to, czego nie mogliśmy we dwóch zrobić.
Hmm?
I właśnie mi został ostatni przeciwnik, także nie wiem, jak my wtedy zginęliśmy tutaj, nie? Znaczy ja zginąłem w sumie.
Ej!
Ale... Co?
Wow.
Co? Co?
Przeniosłem się do tego Krosno, nie?
No.
Czy ty się patrzyłeś z prawej strony, jak była taka kładka z prawej strony i widziałeś ten pałac?
Nie.
O kurde. To jest w ogóle skrót.
Jaki pałac?
Ale się wystraszyłem. I Liraen się obok mnie pojawiła.
Ej, tej lokacji byśmy w ogóle nie byli w stanie zrobić bez opcji teleportacji tej takiej tam, wiesz, duchowej jakby.
Mhm. Ej, masakra. Dobra, wiesz co? Wow. Ten most to był zawalony. Nie widziałeś, do czego ten most prowadzi?
Nie.
Taki pałac jakby z Aladyna, wiesz, taki
Nie, nie widziałem, nie widziałem.
typowo arabski pałac, nie? Taki mi przypomina...
Czyli kolejna lokacja.
Tak. Taki zamek, taki...
Ej, gościu, bo ja kończę tą lokację, nie?
No gościu, ja biegnę.
O nie, bo tak podziwiasz widoki, ale...
Bo to był skrót.
Jaki skrót?
Był skrót. Można było ominąć część przeciwników prawą stroną.
Ten most nie prowadzi donikąd.
Żeby dojść do tego mostu się szło skrótem. Dobra, jestem w wodzie, gdzie ten gruby był.
Dobra. To będziesz szybciej na miejscu niż ja, bo właśnie zginąłem.
Okej. To pójdź sobie prawą stroną. Nie schodź tak od razu w dół, zobaczysz o czym mówię. Będziesz widział pałac, jak się rozejrzysz. Ja jestem już w lokacji Krosno.
Jezu, ale ona jest wielka.
Okej.
Jak sobie wziąłem NPC, to Silmaren jest... Weź sobie też NPC.
Wow! Ej! Jak my tego nie zauważyliśmy wcześniej? To jest niemożliwe.
Nie wiem właśnie.
Aż takie się wyróżnia, takie...
Bo myśmy już skręcili od razu w prawo, wiesz?
Niesamowicie to wygląda.
Jest...
Znając życie, właśnie tam zmierzamy.
Hmm? Tak, tak mi się wydaje. Ej, wspólna spinaczka tutaj jest? Okej.
Gdzie jesteś?
Okay. Zaraz w tej wodzie, jak ten szarżujący był, jestem za tym. To jest wodospad.
No to jestem właśnie tutaj już.
Wiesz co? Jestem przy wodospadzie i dałem się do góry, żeby wspiąć. Patrzyłem, czy coś tam jest, ale chyba nie ma. Chociaż?
To chyba za chwilę powinniśmy się widzieć.
Tak.
Bo ja już tu dobiegłem.
Widzisz, że ten wodospad ma takie półeczki i tu da się wejść na ten wodospad, skoczyć?
Ej, faktycznie.
Zobacz, kładki nad nami, no.
No.
O, to ty jesteś już. Skocz.
Ale nie da się.
Dobra, da się, patrz. Patrz. Podejdź.
No.
Ale jesteś wysoki.
A, no razem. <laughs> Wzajemnie.
Mamy tę samą misję? Jesteś jako Silmararen?
Tak, tak, tak. Prządka cieni.
Tak, dobra. Wiesz co, nie tędy raczej, tylko po prostu trzeba będzie skoczyć na tę górną tą, z tego przed nami, widzisz? Patrz, tamtędy trzeba będzie skakać, ale dobra, chodźmy dalej.
Nie, tam nic nie było na tym wodospadzie.
Ale wyżej, zobacz, zobacz, zobacz. Są kładki, widzisz? Tymi kładkami da się wskoczyć. Tam. Uważaj, rzuca.
Chodź, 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 chodź. Tutaj szkoda czasu na nich.
No ja biegnę, ja biegnę, ja biegnę, biegnę. Tylko mówiłem, żebyś uważał.
No. Nie. Widziałeś to?
Tak. A tu nie
Nie, nie wierzę w to. Dlaczego?
Ja nie wiedziałem, ja myślałem, że można tu...
Jak ty wiedziałeś? Byliśmy tutaj, gościu. O, nie mogę, jaki lag.
To się wytnie.
O nie, najgorzej. Dail, czy ty jesteś pijany?
Nie, nie wiem, jakoś tak... Czemu ja chciałem tu przeskoczyć w ogóle?
Kurwa, straciłem 30 tysięcy. Ja jebie.
W jaki sposób?
Pierdolona gra, nie gram w to. Kończymy odcinek. Elo, gość. <laughs> Nie wierzę.
Przerwałeś?
No zginąłem, straciłem 30 tysięcy. Nie, nie przerwałem odcinka, ale no Jezu.
<laughs> Dobra, ja tam biegnę już.
Mam dość tego, nie? Po prostu 30 tysięcy z dwóch filmów. Skoria poszła w niebyt.
O, to już tam 30 tysięcy to już jest takie, wiesz.
No to jest ulepszenie mojej broni, na które zbierałem.
Dobra, dawaj, lecimy tam i teraz, wiesz, ostrożnie. Ja już biegnę.
Ostrożnie speedrunuję. No. Tam do tego miejsca. Pamiętaj, że tam trzeba rzucić włócznie.
Tak, i jak rzucimy, to się jak rzucisz, to się zatrzymaj.
Kurde, ale wkurzyłem się, przepraszam, ale no.
Ale to ty jesteś za mną?
Nie wiem, nie, na pewno nie. Nie widzę swojego paska zdrowia.
A ty walczysz?
Nie.
Okej, czyli mój NPC się pojawił.
Ja jestem już za wodospadem. A nie, przed nim, ale już na jego wysokości.
Ja też.
Już jestem.
Ja grubego mijam.
No ja już minąłem wodospad i wchodzę na górę.
<laughs>
Co jest?
Nie, no się śmieję z nas.
Dzbaniksy, nie?
Dokładnie.
To. No, przebiegam. Już jestem na drugiej stronie tego, co teraz zginąłeś.
Ja mijam tego łucznika. Znaczy włócznika.
Na sprincie biegnij cały czas, tam się nie oszczędzaj.
No już będę rzucał.
Co?
O fuck. No już rzucam włócznią.
Ale, aha.
O fuck! Nie mogę rzucić, bo mi...
Jezu, nie.
Okej, jest. Jestem po drugiej stronie.
Czego? Dobra.
A ty gdzie?
Ja też.
Podskocz? To ty?
Przy drabinie stoję.
Drabinę?
Przy tym dziwnym...
Okej.
No wchodzę po drabinie.
Chodzę na... Ja też. Zaraz się pewnie pojawimy.
Przy tym dziwnym czymś, tak?
Tak. Okej, jestem przy tym grubasie.
No ja właśnie z nimi walczę już, także nie wiem.
Okej, to ja też tu podejdę.
Ja nie wiem, co jest grane, czemu się nie możemy połączyć.
Zaraz się połączymy, zaraz się połączymy. Tak, tak jest, dopiero weszliśmy, wiesz. Cholera. Fuck. Fuck.
Co jest?
Leżę.
Zginąłeś?
Ale NPC mi pomaga.
A ja bez NPC gram.
Dobra, podniosła mnie. Wiesz co, zbagowałem się przy drabinie i dziwne to było. Dobra, zabiłem ich.
<laughs> Dobra. No to ja już jestem. Ja też ich zabiłem i kurczę, no nie widzę cię.
Ja też.
Nie wiem, co jest grane.
To zaraz nas połączy. Wejdę na tę drabinę jeszcze wyższą.
No tam jestem i tam trzeba rzucać znowu.
Dobra, to na razie nie rzucam.
To rzuć i nie idź dalej.
A, rzucić, dobra, okej.
No, no, no. Ale dalej nie idź.
Mam ostatnią włócznię zwykłą, później już mam te rozpryskowe. Okej, jesteś.
No, pięknie.
Dzień dobry.
Wow. Elo?
Problem z tym, że już nie mam włóczni. Mam tylko te takie wybuchające.
Tutaj jest koleś jeden.
Uważaj za tobą też, plecy ci robi.
Wiem, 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 tu jest trzech kolesi.
Wybuchający.
To jest miejsce, gdzie ja zginąłem.
Ale on uników robi.
To jest trochę dziwne, że przeciwnika dostajemy po 750 skorii, a jako skarb jest na przykład zapas skorii, z którego...
Okej. Ej, u mnie wpadłeś jakby popielanie... O! Popielate narzędzie tyranii.
A jako skarby są skorie, które dają nam na przykład, nie wiem, 500.
Mhm. Brałeś tą dwuręczną?
Nie.
To popielate narzędzie tyranii leżało. Ej, tu jest jaskinia. Kaplica!
Wiem, znaczy...
Kapliczka jest.
O!
Ukryta.
W takim miejscu?
Świetnie, siądźmy.
Nie rozłączy nas? Nie, bo to nic nie robi.
Nie.
Okej. To co?
Uważaj.
Byśmy w tym miejscu skończyli? Na co?
No, przeciwnika.
Jakiego? Aha, rozłączyło nas.
Aha, to rozłączyło, dobra. A podniosłeś tą broń dwuręczną?
Tak, narzędzie tyranii.
Patrz, jak to fajnie wygląda, wyekwipuj sobie ją.
Ej, to jest lepsze prawie niż ta, z której ja korzystałem.
No, od mojej jest lepsze. Ej, ale to jest szybkie w ogóle, to nie jest jakaś wolna broń.
Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? To jest niezbalansowane.
Czy szybsze niż ta, którą przedtem miałem. Albo dawno nie używałem i nie wiem, dlatego.
Wow. Ale fajny atak jest ten mocny, przytrzymaj sobie.
Mhm.
Taki podwójny obrót.
Tak, o, połączyło mi ciebie.
O, jesteśmy. Dobra, to moi drodzy, od tego miejsca będziemy kontynuowali sobie kolejny odcinek z Ashen, także dzięki wielkie za uwagę, zachęcamy do oceny, oczywiście do sprawdzenia też innej perspektywy, link macie w opisie i do następnego razu.
Dokładnie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!
Pa!